No witam serdecznie. Dzisiaj małe ziołobranie przy okazji ładnej pogody, także myślę, że uda się zebrać na tyle przetacznika Veronica chamaedrys, czyli przetacznik gorzankowy. Na perski się niestety spóźniłem, Veronica persica, ale podobne właściwości mają, różnią się może nieco ilością składników czynnych. I będziemy robić nastaw na nalewkę, także zapraszam do dzisiejszego materiału. Idę na zbiór właśnie, zobaczymy, ile się uda nazbierać. Myślę, że wystarczającą ilość. Także tak dzień wolny sobie przynajmniej częściowo zagospodarujemy ziołobraniem. Miłego oglądania. O, tu jest jedno ze stanowisk przetacznika orzankowego. O, niestety stąd się nie nadaje do zbioru, bo tu jest blisko drogi. Tak, przetacznik orzankowy jeszcze kwitnie. Także jak najbardziej się nadaje do zbioru. I pewnie go dzisiaj nazbieramy, tylko że pójdziemy na łąkę i stamtąd będzie się nadawał do dalszego przetwarzania. O, a stąd już jak najbardziej. To już się nadaje do zbioru. Troszkę będzie dziobania, bo trawa wysoka, ale przetacznika sporo. Miejsce czyściutkie. Także będzie zbiorek i będzie nastaw na alkoholaturę gorącą. Także zapraszam do oglądania dalszego. No i teraz będziemy sobie nasz przetacznik rozdrabniać. Najlepiej nożem ceramicznym i będziemy zalewać gorącym alkoholem, czyli to będzie tak zwana alkoholatura stabilizowana. Gorący alkohol 50 do 60% i stosunek objętościowy 1 do 5, czyli jedna część ziela na 5 części alkoholu gorącego. O, niepotrzebne jakieś trawki nam się tutaj jeszcze dostały do ziela.
O, kroimy sobie. To samo możemy zrobić w maszynce, możemy zmielić. To też jest fajne rozwiązanie. Zmielenie ziela. Raczej unikamy szybkoobrotowych blenderów, czy ewentualnie o, chodzi o to, żeby surowiec był w miarę dobrze rozdrobniony. Proszę bardzo, po rozdrobnieniu mamy coś troszkę ponad pół szklanki ciasno ubitego ziela przetacznika. Czyli będziemy potrzebować 5 części alkoholu. 2,5 szklanki. No, przyjmując, że to jest szklanka 200 ml, potrzebujemy 500 ml alkoholu. I będziemy sobie przygotowywać teraz właśnie alkohol. Najpierw rozcieńczymy spirytus, a następnie go zagotujemy i zalejemy w słoju właśnie to ziele. Teraz, żeby otrzymać alkohol między 50 a 60%, potrzebować będziemy pół litra takiego alkoholu, czyli będziemy mieszać 300 ml spirytusu, tak, i 200 ml wody. I to nam daje alkohol około 57%. O, tak, mamy pół litra alkoholu w granicach między 50 a 60%. To jest gdzieś alkohol około dokładnie 57%. Jest to zupełnie wystarczające do zalania naszego przetacznika. Teraz idziemy zagotować ten alkohol i będziemy zalewać nasz przetacznik. I będziemy zalewać. Mamy już alkohol przygotowany. O, tak.
Zalewamy i szczelnie zakręcamy. Zakręcamy. O, proszę bardzo. Pamiętamy o codziennym wstrząsaniu naszej alkoholatury. Tak, porządek, tak, czepiemy. O. Codziennie minimum raz. I taki preparat po 7 dniach, 7 do 14 dni jest gotowy. Możemy sobie go wtedy wycisnąć, przefiltrować, przelać do ciemnych butelek. Albo jeżeli w jasnych, to trzymamy w ciemnym miejscu bez dostępu światła. Istotne jest, aby słoik opisać, co w tym słoiku się znajduje, czyli jaki surowiec, jakim alkoholem zalany i w jakich proporcjach. I to będzie nam później służyło do różnych czy mikstur ziołowych, czy kuracji. O, czyli mamy zrobioną alkoholaturę gorącą.